Minasan, konnichiwa. Jagoda desu. Sakurami no sensei desu. Hai. Witam Was serdecznie z Sakurami i Jagoda sensei. 今日は考えます。ずっとずっと考えるよ。Dzisiaj myślę, <laughs> zastanawiam się. Tak? Cały czas, cały czas myślę. Kangaemasu, kangaeru to jest myśleć, zastanawiać się. Ale możemy inaczej wyrazić nasze zastanawianie się, nasze prawdopodobnie wydaje się, że zastanawiam się, tak? Mamy dzisiaj taki temat i przystąpmy do Bumpo. Bumpo, czyli nasza gramatyka. I gramatyka N5 oczywiście nadal. Darou, deshou. Tym się dzisiaj zajmiemy. Słyszeliście coś takiego? Darou, deshou często występuje na końcu zdania. Co to takiego? Sore wa nandarou? <laughs> Sore wa nandarou? Co to takiego? Właśnie, co to jest? Sore wa nandarou? Widzicie, ja się zastanawiam. Daro. Co to? Nan, co, tak? Co to takiego? Sore wa nandarou? I to daro to jest forma niegrzecznościowa. To jest tak do kolegi, tak? Możecie sobie to użyć. A grzecznościowa będzie deshou. Deshou. Właśnie to jest forma grzecznościowa. To, ja tsugi no bun. Mamy następne zdanie. Yoku naru darou. Yoku naru darou. Myślę, że stanie się lepiej, tak? Yoku, yoku to znaczy lepiej, tak? Coś jest dobrze. Yoku naru darou. Stanie się naru, naru. Narimasu, tak? Narimasu staje się naru. Forma prosta. Yoku naru darou. Yoku naru deshou. No i mo hitotsu, jeszcze jedno. Ashita wa ame ga furu deshou. Ashita wa ame ga furu deshou. Wydaje mi się prawdopodobnie tak, że jutro będzie padać deszcz. Tak, ame to jest deszcz. Ashita jutro, ashita wa ame ga furu, pada, pada, furu, pada. Deshou, przypuszczenie, tak? I to jest właśnie to. Zastanawiam się, myślę, że no jest to łatwe, prawda? Deshou, pamiętamy, grzecznościowa forma daro do kolegi, do kogoś młodszego od Was wiekiem. Bardzo prosta forma gramatyczna. Tak, bumpo. Więcej takich przykładów oczywiście możecie ćwiczyć z nami, z Sakurami.
Zapraszamy Was serdecznie do naszej szkoły. Wejdźcie sobie na naszego Facebooka Sakurami, Szkoła Sakurami i sprawdźcie, jak tam nasi uczniowie się sprawują, bo na pewno zobaczycie. I powiem Wam szczerze, że <clears throat> bardzo mi się już za Wami tęskni. Bardzo, bo dzisiaj mamy nadal wakacje, prawda? I chciałabym, żeby te stacjonarne zajęcia już w końcu ruszyły, ale nie martwcie się, dla tych, co nie mogą być z nami stacjonarnie, mamy zajęcia online, więc zapraszamy Was wszystkich serdecznie na zajęcia online. No i tyle chciałam chyba powiedzieć w dzisiejszym filmiku. Będziemy ćwiczyć, tak? Ja mata tsugi. Do zobaczenia następnym razem. I co jeszcze chciałam powiedzieć? Będziemy robić niedługo filmiki o kulturze Japonii. Mam nadzieję, że Was to zainteresuje, bo takich filmików raczej jeszcze nie robiliśmy, a jest co opowiadać. <laughs> Także do zobaczenia. Mata!